Jesteśmy dzisiaj na stoisku Zysk. E, Naszą gospodynią jest pani Joanna Siedlecka e, z jej książką e, Biografie odtajnione z archiwów literackich Bezpieki. E, Pani Joanno, jak było ważne w systemie komunistycznym to, że literaci byli tajnymi współpracownikami służb bezpieczeństwa, donosili na innych pisarzy, ale także wykonywali zadania zlecone przez Służbę Bezpieczeństwa?
No cóż, no było, prawda? Trudno ukryć, że tak nie było, ale to była jakaś część.
Mhm.
Czarne owce, które zgodziły się na tą rolę, żeby, prawda, niszczyć swoich kolegów i pomagać bezpiece. Ale jak mówię, to była tylko, to byli właściwie no, czarne owce, których mamy prawo znać. Przeważająca większość pisarzy oparła się, oparła się temu.
Zachęcamy wszystkich Państwa, zarówno gości Gdańska, jak i wystawców, do odwiedzenia kawiarni i bufetu, które znajdują się w białym
To oni byli ściganymi, inwigilowanymi, niszczonymi.
Ale dlaczego dla reżimu komunistycznego tak ważne było ingerowanie w kulturę?
pawilonie naprzeciwko Arkad Kubickiego. Zapraszamy do odwiedzenia kawiarni i bufetu w pawilonie naprzeciwko Arkad Kubickiego.
To prawda, bo komuniści literaturę, kulturę traktowali jako część propagandy. Dla nich to była propaganda. Miała służyć budowie, mówiąc oczywiście bardzo skrótowo, prawda, budowie tego najlepszego, w cudzysłowie, ustrojów. Kto przeszkadzał? Niszczono go, niszczono bardziej, różnie.
Państwowy Instytut Wydawniczy zaprasza na swoje stoisko numer sto siedem na spotkanie z Tomaszem Lerskim, autorem książki Warszawa Antoniego Słońskiego, portret miasta, zwierciadle literatury
To zależało od jakby akurat etapu komunizmu. Czasem psychuszką, a czasem tylko czarną listą, czy wypchaniem na emigracji, czy podesłaniem mu agenta, prawda? Kolegi właśnie, no.
W pani książce opisanych jest kilkunastu poetów, pisarzy, dziennikarzy, którzy współpracowali ze Służbą Bezpieczeństwa.
oraz Warszawa Marii Dąbrowskiej. Zachęcamy do odwiedzenia stoiska numer sto siedem.
Wśród nich są też publicyści związani z środowiskami katolickimi, a także paksowskimi. Czy mogłaby pani powiedzieć kilka słów na temat właśnie tych swoich bohaterów biografii odtajnionych?
Nie, u mnie jest tylko jeden bohater z tego świata, mianowicie Jerzy Zawieyski, prezes, prawda, Klubu Inteligencji Katolickiej, poseł Znaku, czołowy katolik, współpracownik Tygodnika Powszechnego, autorytet moralny, prawda, rzekomy.
Szanowni Państwo, znaleziono biały kabel U S B, prawdopodobnie do telefonu Huawei. Znajduje się on w tej chwili w punkcie informacyjnym.
Yy, okazało się, on nie był tajnym współpracownikiem, on właśnie, można powiedzieć, zupełnie przez swoją właśnie bez, bezdenną, prawda, jakąś naiwność czy nieodpowiedzialność, był źródłem informacji dla bezpieki, tudzież opisałam, no krótko mówiąc, jego drugie życie, którego nie znaliśmy. To, że kupował, prawda, młodych chłopców, księży, krótko mówiąc, demoralizował je. Kupował, yy, kupował ich za pieniądze.
Ta...
Za możliwości, prawda, za, za, za posady, za druk, za rolę w filmie.
Przy stoisku numer sto dwadzieścia jeden wydawnictwa Erika Artur Schreiber podpisuje swoje książki Pod pogańskim sztandarem,
Mówimy tu, żeby być konkretnym, o jego
Tak?
Wielka wyprawa księcia Racibora oraz Herosi i mitów germańskich.
homoseksualizmie i związkach niezwykle licznych z, z młodymi pisarzami, ale on sam był też inwigilowany przez swojego partnera życiowego.
Zachęcamy do odwiedzenia stoiska numer sto dwadzieścia jeden.
Absolutnie nie.
Nie był?
Oczywiście, że, znaczy, owszem, jego głównym partnerem, prawda, był Staś Trębaczkiewicz. On nie, był przyjacielem jego, natomiast w pewnym sensie ma pan rację. To znaczy bezpieka, prawda, wykorzystując jego orientację, podesłała mu agenta, właśnie tajnego współpracownika, T W Krzysztofa, którego on stracił głowę, był z nim i on rzeczywiście na niego donosił. I później, prawda, przejął jego majątek, wydawał jego dzienniki. Tak, pewnym podesłała mu człowieka, który, który był T W.
Starożytne huty, co za taki?
A Zawiejski, prawda, był człowiekiem bardzo nieodpowiedzialnym, jakby naiwnym, połknął haczyk.
Taki właśnie tytuł nosić będzie lekcja muzealna, na którą zaprasza Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego w Pruszkowie już o godzinie czternastej.
Tam w jego, czy to jest ta postać, która była związana z prasą paksowską?
Sala lekcji muzealnej znajduje się przy stoisku osiemdziesiąt pięć.
T W Krzysztof w ogóle był związany, prawda, z Paksowską, nie, nie, nie tylko. Był, y, można powiedzieć, dyżurnym, poniekąd, był katolikiem, był związany, prawda, z Laskami, był związany y, z więzią, w ogóle y, z kościołem Świętego Marcina. On był młodym człowiekiem wtedy. Dopiero co skończył, prawda, A T K i aspirował. A później rzeczywiście był związany też z prasą paksowską, ma pan rację, z, z kierunkami w stanie wojennym. Później tak.
Przypomnijmy, jak on się nazywał?
Właściwie, pan, e, proszę pana, nazywa, nazywał się Bogusław Wit Wyrostkiewicz. Nazywał się Wyrostkiewicz, a Jerzy Zawiejski wymyślił mu piękny przydomek, którego zaczął używać.
Księgarnia Stara Stara Szuflada zaprasza na stoisko numer trzydzieści sześć, na którym książki podpisuje
Był to,
Panowie,
Henryk Pietruszczak, tłumacz tekstów źródłowych takich jak Wojny Gockie, Historia Longobardów oraz Historia
był to jeden z najbardziej szkodliwych, gorliwych agentów środowiska pisarskiego, katolickiego.
obaj panowie byli homoseksualistami, tak?
miasta Rzymu w średniowieczu. Pan Henryk
Pan, to mnie nie interesuje,
Mhm.
Pietruszczak przy stoisku numer trzydzieści sześć.
interesuje, prawda? Interesuje mnie to, to jest ich sprawa, prawda?
Zaprasza
Mhm.
Natomiast interesowało mnie to, że Jerzy Zawiejski wykorzystywał swoją, swoje możliwości, prawda, do kupna partnerów, a jednocześnie to, że zamiast, prawda, być człowiekiem przynajmniej odpowiedzialnym, no dawał, yy, można powiedzieć, dawał się wodzić za nos i pozwolił, nie, nie miał nieufności pewnej, niezbędnej w tym zawodzie, prawda, którą mieli jednak inni.
księgarnia Stara Szuflada.
On nie miał i zaufał właśnie temu T W, T W, prawda, Krzysztofowi i przegrał.
Wydawnictwo Grafika zaprasza Stoisku numer sto dwadzieścia, gdzie można kupić reprint pierwszego wydania bajki Marii Konopnickiej o krasnoludkach i sierotce Marysi,
A nawet do tego stopnia, prawda, że zapisał mu przecież dom swój. Wszystko. On tam mieszkał. Wprowadził go do swego życia.
Co będzie w najbliższych, w najbliższej książce pani?
pochodzący z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku oraz
Słucham?
Jak, jaka będzie tematyka najbliższej książki?
wznowionego po raz pierwszy po ponad stu latach dzieło Agatona Millera
Nie wiem, proszę pana.
Czy, czy już jest w pisaniu, czy jeszcze
na temat powstania styczniowego.
Nie, proszę pana, ja te, o planach swoich nie opowiadam.
Historia powstania narodu polskiego,
nie opowiada?
Mam wiele planów.
cztery tomy w jednym woluminie.
Co będzie, zobaczymy.
Czyli na razie bardzo pani
Znakomite reprinty,
Na razie
dziękujemy.
wydawnictwie Grafika przy stoisku numer
odpoczynek wojownika.
Bardzo dziękujemy i serdecznie wszystkich zapraszamy do lektury wydanej przez wydawnictwo Zysk książki Biografie odtajnione.
sto dwadzieścia.